Siemaneczko, mały, szybki projekt 100 hvarów. Prawdopodobnie pojawią się kolejne setki w podobnym formacie. Ewentualnie jeśli ktoś by miał jakieś pomysły, śmiało przyjmę sugestie i spróbujemy innych formatów. Ale wstępnie mamy taki. Byłem ciekaw, ile tak naprawdę się zyskuje na hvarze. Psycho, no to wiadomo, wystarczy jedną instaę przejść i już wiemy. A z zarobkiem, no to wiadomo, insta inście nierówna. Czasem spadnie raz, czasem nie spadnie. Więc zostawiłem setkę i po prostu przeliczyłem sobie. Tak już spoilerując, z samego golda opłaca się chodzić na instancję, tak, mamy zysk. Tyle, że zawsze dążymy do jak najlepszej instancji, tej, która da nam najwięcej. Więc troszkę inaczej ugryzłem temat i przeliczyłem psycho po prostu na dielki i coraz bardziej mi się podobała ta insta. Ale tabelka będzie na samym końcu, więc jak kogoś interesują, jak druid walczy na hvarze, śmiało skipujemy, a na końcu patrzymy na wyniki. Jestem ciekaw też, czy tylko u mnie wychodzą tak dobre wyniki, więc śmiało zapraszam do oceny i podzielenia się z własnymi spostrzeżeniami na sekcji komentarzy. Dobra, jesteśmy w miejscu, w które wszystkich najbardziej ciekawi, czyli ile udało się zarobić, stracić, ile po prostu wszystkiego wyszło. Golda wyszło nam 2,4 miliona, tropów wyszło nam 106 sztuk w 100 instach, a więc 19 milionów. Drify. Drify to podzieliłem sobie tak: jakość, jaki drift, ile drifów, cena drifu na targu, najtańsza jaka była aktualnie i wymnożenie. No i oczywiście w ostatniej kolumnience mamy wszystko poskracane o milion dla wygodniejszego patrzenia. W przypadku B identycznie. Syngi. Syngi tam wiadomo były troszkę lepsze niektóre, ale i tak wszystkie poszły do Kowala. Kowal nam dał za to 936k, więc też skrócone. Rarki. Rarki poszły na odłamki, więc i taką cenę przyjąłem. I też oczywiście poskracaliśmy to. Orby przyjęliśmy tutaj najniższą cenę rynkową i wrzuciłem po prostu po skróceniu. Wielkie flasze. Ilość flaszek, cena najtańsza jaka była na rynku jak patrzyłem, wymnożenie i mamy wartości jakie zyskaliśmy teoretycznie na nich. Całego zarobku mieliśmy 58,88k, ale jest jeszcze koszty, tak? Do kosztów wiadomo, jeszcze można doliczyć ładowanie, no ale to już akurat pominąłem. Cena sopla jest to 33k, wejściówka 215, po prostu metodą jak tworzymy. 100 sztuk 21kk, czyli tak naprawdę na czysto wychodzi nam do kieszonki 37kk z 100 instancji.
Czyli na Instę wychodzi 370k. Psycho, jakby to kogoś ciekawiło, 4042 udało mi się zdobyć. I tutaj mamy dla ciekawskich, ile która konkretna rzecz dawała. Expiłem 3 magniaki w itemie 11 rangi z Biorbem trzeciego levela na psycho. Daję tyle procent dla zainteresowanych, jakby chciał ktoś sobie na swój przypadek przeliczyć. I tak, przeliczyłem to psycho, ile tak naprawdę by kosztowało mnie, jakbym chciał takie samo psycho zrobić dielkami. Farmiąc po prostu jakieś sople. Cena dielka, cena przerobienia dielka, suma, ile psycho dostaje z dielka i ile zyskujemy z... ile kosztuje nas jeden punkt psycho. I tak, tą samą metodologią po prostu przeliczyłem swoje psycho. Wyszło mi tak naprawdę 579k za instancję. Czyli tak naprawdę z zysku nie możemy mówić, że to jest 370k, no bo to jest instancja, która daje dużo psycho. Więc dla wygodnego liczenia mamy 940k za instę, 950 prawie. I pozwoliłem sobie przyrównać to do wyników, które na YouTube widzę, że ludzie osiągają z Easy V2, bo jest to taka trochę moja alternatywa. A wziąłem psycho, które ja robię akurat na V2. Przeliczyłem tą samą metodą, wyszło 190k. Na YouTubie często zauważałem, że jest 300k z golda z SV2, średnio z instancji, więc 490k, tutaj już nie skracałem tego do milionów, żeby po prostu nie było błędu pomiarowego. Średnio ta insta zajmuje mi 4,5 minuty. A więc na minutę mamy 108k. A hvar, skoro daje nam 940, nawet 950 można założyć, zajmuje średnio te 8,5 minuty, wychodzi nam 110k na minutę. A wynik utwierdził mnie w tym, że zostaję na hvarze, więc kolejne części prawdopodobnie się pojawią, o ile nie zostanę tutaj wygwizdany, że źle to wygląda. A Was zachęcam do skomentowania, czy macie podobne spostrzeżenia względem nowych inst i starych inst, czy opłacalność w Waszym przypadku inaczej wygląda.